Jesteśmy w specjalnej, imersywnej sali, w pokoju, którym otacza nas trójwymiarowa przestrzeń wirtualna, ale którą możemy oglądać własnymi oczyma. W naszej uczelni polsko-japońska mamy właśnie specjalne pomieszczenie, żeby eksplorować imersywne, otaczające nas wrażenia z nadzieją, że te doznania dla studentów będą owocowały nowymi pomysłami, jeśli chodzi o oprawy performance'ów, koncertów, artystów występujących na scenie. W tej chwili trwają warsztaty UTM Urban Travel Machines, warsztaty, które łączą poetów slamowych z wybranymi najlepszymi studentami naszego Wydziału Sztuki Nowych Mediów, którzy specjalizują się w grafice 3D, grafice czasu rzeczywistego, animacji.
Ja zostałam przydzielona do drużyny z panią Magdaleną Walusiak i jest to dla mnie wielki zaszczyt, ponieważ jest to bardzo znana slamerka, królowa polskiego slamu tak naprawdę. Pracujemy głównie w After Effectsie i w Touch Designerze, w grupie czteroosobowej. Każdy z nas robi daną część i następnie będziemy je łączyć w jedną animację.
Jestem jednym z twórców aplikacji, która została stworzona na potrzeby tych warsztatów. Można zawrzeć w niej tekst prezentowanego wiersza lub można skorzystać z funkcji Speech Recognition, czyli rozpoznawania mowy, gdzie w czasie rzeczywistym słowa wypowiadane będą transformowane w wersji tekstowej i w formie wizualnej będzie można je modyfikować. Modyfikować będzie można także każdy z parametrów, takich jak tło, oświetlenie lub ewentualnie obecność dodatkowych obiektów w środowisku trójwymiarowym.
Overnight. In the morning, all that was left was plain water. I'll never let anything go to waste like that again.
Toto nie je šťastie, toto je podraz a toto nie som ja. Toto je moja schizofrénia, o nie, toto nie som ja.
Powstaje tutaj chyba, takie mam wrażenie, zupełnie nowa forma sztuki, dlatego że poezja znajduje zupełnie nowe medium. Odbiorca będzie mógł nie tylko ją przeczytać i usłyszeć, ale również przeżyć. Ta poezja trafi do niego do wnętrza, wręcz prawdziwym takim strumieniem, jakim jest strumień wirtualnej animacji.
Tańcz, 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 tańcz! I wbijam i w ziemię, ból wbijam i wbijam. O teraz zapomnieć tu też niech przemija. Upijam piętami smak swojej porażki. Nie widać, że łzami pot spływa po twarzy. Ogień, woda, Ziemia!
Jestem niezwykle podekscytowana tym, co się tutaj dzieje, bo po prostu jest to coś zupełnie nowego.
To, co tutaj powstaje, za parę miesięcy stanie się otwartym pokazem publicznym, który będzie odbywał się w nie byle jakim miejscu, dlatego że będzie do obejrzenia w Planetarium Wiedeńskim.
I'm very much impressed with what I have seen until now, and I'm sure that the people in Vienna as well as in Brussels in September 2024 will be very happy and will be very much immersed in all these poetry performances that are created here in Warsaw at the PJATK.
Als ob ein jagendes Wesen durchs Gebüsch bricht der Riss im Schnee. Sekundenschnell wächst eine Gewalt, die runterstürzt und alles frisst, alles frisst, auch die Luft zum Atmen. Was bleibt?
Warsztaty UTM w Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych to wspaniała okazja wymiany międzynarodowej pomiędzy studentami, artystami i specjalistami imersywnej grafiki. To doświadczenie jest w zasadzie krokiem do kolejnych takich doświadczeń na szerszą skalę.
Was bleibt? Als ob ein jagendes Wesen durchs Gebüsch bricht der Riss im Schnee. Sekundenschnell wächst eine Gewalt, die runterstürzt und alles frisst, alles frisst, auch die Luft zum Atmen. Was bleibt? Kleidungsfetzen, ein kaputtes Feuerzeug, Reste für eine hohle Hand. Darum Grab aus und Grab ein aus Widerspruch und Widerstand. Man muss es nur finden, aber was, aber wo, was bleibt?